Dobre robi pierogi.
No bardzo dobrze robi.
No.
Nie graj cynika na siłę,
Oj, piękny kawałek zaśpiewał.
mało ci za to świat, prawda. Dla ciebie życie to knajpa portowa,
Ładnie, ładnie.
dla mnie ocean, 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 na którym odkryjemy miłość nieznaną, przegonimy wiatr wesoły, co po fali gra, oznaczymy kraj zakochany, lusta szerokość
Ja bym jej nagrała, bo na przykład Marzena, ona wróci z Niemiec i ona też szukała, kto jej pierogi zrobi.
No tak.
Ona by jej zapłaciła.
Wszystko jest pięknie, tylko że koło walki jest pierogarnia. Koło tej starej Biedronki.
Ja wiem.
No, to ty wyobraź sobie, jakby tylko tego, że jakaś tam baba po kąpni sprzedaje pierogi, zarabiał w pierdolicy. No a to naprawdę to trzeba bardzo uważać na to. O rodzinie co innego, wiadomo, że jej nie sprzedadzą, tak?
No, no, no. No, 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 no.
Ale konkurencja to ją wyeliminuje ekspresem.
No.
Nie ma sentymentu bardzo.
Bym musiała Marzenie powiedzieć, żeby nikomu nie pierogi.
A już nie wspomnę, że ta pierogarnia jakby była dobra, to ona by kurde miała dwa razy taką objętość, kurde, i tam by były stoliki do jedzenia i takie inne
Czekamy. Jak ona skończy śpiewać, to skończę to nagrywać.
No, no.
rzeczy.
Cicho bądź.
Nawet i na zimę. A tam jak ta była buda, jak była buda z mięsem, tak nic więcej nie ma tam. A tak tylko w tym obrębie tego to się toczy, to się dzieje.
No. No.
Aż boję się pomyśleć, jakie tam są warunki sanitarne.
No.
No ale dobra, to no. Niech sobie ludzie jakoś żyją, tak?
No.
Kamilku, nie nagrywaj takich rzeczy. To nie o to chodzi, że to jest złe, to jest bardzo ładne, to jest piękne nawet. To kłopot taki, że jak zaśmiecisz sobie pamięć, to będziesz miał problem z telefonem.
A może zagadać tą walkę, niech mi zrobi te pierogi na święta.
Kinga! W pięknym polskim utworze to było znakomite brzmienia.
Pierogi, ten Erek mówi, uszka, kurcze.
Gratulacje. Pani Kubo, jak się pani podobała Kinga w tej pięknej piosence?
Nie musi tego gotować, ja sobie to w domu gotuję.
To ja najpierw chciałem powiedzieć dobry wieczór, po drugie chciałem powiedzieć, że jeszcze nie wiem, co się ze mną dzieje.
Tacki jakieś się kupi, niech ona to poustawia na tych tackach.
Drodzy Państwo, wszyscy przed telewizorami, wy nie
No.
Ja pojadę po te pierogi, ugotuję sobie w domu, tylko niech ona nalepi mi te pierogi.
wyobrażacie sobie, jak to świetnie tutaj brzmi. Po prostu to jest obłęd i to, jak to wygląda. I słuchajcie, ja mam na razie wrażenie, że jestem jeszcze na jakiejś kolejce górskiej, ale ty mnie też zabrałaś na tą kolejkę, bo Kinga, to było brawurowe.
Ja już ci mówię, jak to będzie. Nikt ze mnie będzie dziada robił.
To było naprawdę brawurowe wykonanie. Gratuluję ci z całego serca.
Tak? Tak to będzie. Nie, że ja uczciwie chcę zarobić pieniądze, które moglibyście zamiast mi je dać, to ja chcę zarobić te pieniądze.
Dobrze, słuchaj, no to kolejką w takim razie zapraszamy cię na backstage do naszych uczestników. Bardzo ci, Kingo, dziękujemy.
No ja chcę kupić, a nie tego.
A Państwa namawiamy do tego, żeby na Kingę głosować.
No tak, to